Cześć wszystkim, moi drodzy, z tej strony Prey i zapraszam Was na podsumowanie mojego dzisiejszego rozegrania na eurodolarze w ramach klasycznego modelu Prey, o którym więcej mówię w moim prywatnym mentorship z tradingu, również oczywiście całkowicie za darmo na tym kanale, więc niech, niech Was słowo prywatny w żaden sposób nie zmyli. Moi drodzy, szybkie podsumowanie, bo dzisiaj ten trade wymęczył mnie niesamowicie. Chciałem zresztą również dla Was nagrać całe to rozegranie i zresztą tu teraz pewnie puszczą Wam się urywki, jak to robiłem. Natomiast szczerze mówiąc, później po tej, po tej akumulacji, która się tutaj zaczęła i po tym, że ostatecznie celowałem w previous day low i equal lowsy, ale wyszedłem po prostu na jeden do dwóch, bo już, że tak powiem, miałem dosyć tego price action, które tutaj widzę. Więc ostatecznie i tak jestem bardzo zadowolony, bo setup był naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny. Można powiedzieć, że był z tych bardziej jakościowych, jeśli chodzi o taki klasyczny model. Już wszystko zresztą zaraz Wam wytłumaczę jak zawsze. Na samym wstępie jeszcze chciałbym pozdrowić wszystkie osoby, z którymi widziałem się na Invest Cavs, które miało miejsce właśnie w zeszły weekend, więc pozdro serdecznie, fajnie było zbić wami, z wami pionę, zobaczyć was na żywo, moi drodzy, ale przechodzimy już do konkretów. Dobra, moi drodzy, pierwsza i najważniejsza rzecz, bo wiele osób o niej zapomina, moi drodzy, a dzisiaj otwarliśmy, właściwie dzisiaj, wczoraj, w zależności jakby na to patrzeć, otwarliśmy nowy kwartał, więc moi drodzy, jednocześnie zamknęliśmy poprzedni kwartał na eurodolarze, więc jest to szalenie istotne, z mojej perspektywy przynajmniej i na bazie konceptów, z których ja korzystam, czyli po prostu nazwijmy to po imieniu, moi drodzy, no czyste price action. Wyłączymy, tylko wyczyścimy sobie tutaj wykres, więc spokojnie dzisiaj przeprowadzę Was przez cały swój proces myślowy. Um, po prostu, tak jak mówię, chcę żonglować trochę formatem, bo wiem, że nie każdy jest fanem tego, jak nazyw-, nagrywam całe rozegranie i to trwa czasem dwie godziny albo półtorej godziny mojej gadaniny, więc postaram się dzisiaj Wam zrobić to w skondensowanej formie, bo, bo wiem, że wiele osób, wiele osób też sobie to ceni, osób, które nie mają zwyczajnie czasu, żeby tyle poświęcić na te materiały. Więc moi drodzy, standardowo przypominam i uczulam, że skończyliśmy kwartał, rozpoczynamy nowy, więc mamy tak naprawdę dwa przepotężne magnesy, czyli szczyt z poprzedniego kwartału i dołek z poprzedniego kwartału. Warto tak tylko sobie nakreślić i wspomnieć, że mamy tutaj tego bearish order blocka, w którym się znajdujemy na interwale oczywiście miesięcznym. Mamy również tutaj relatywne equal lowsy, które zostawiliśmy. No natomiast reakcja z tego order blocka mówi nam jasno, nie zamknęliśmy się w pięćdziesięciu, powyżej pięćdziesięciu procent, więc dla mnie bias pozostaje spadkowy dla eurodolara i dopiero tak naprawdę e, jeśli zamkniemy się powyżej tych pięćdziesięciu procent, to mógłbym w jakikolwiek sposób oczekiwać, że nie jesteśmy teraz w fazie w dalszym ciągu tak naprawdę niczego innego, tylko um, korekty tego konkretnego spadku. Zresztą Premium and Discount Wam to wskazuje. No, tak jak wiecie, kto mnie ogląda dłużej doskonale widzi. Ja korzystam, moi drodzy, cały czas z tych samych narzędzi, cały czas z tego samego modelu. Wiem, że dla niektórych to potrafi być nudne, natomiast to ma być po prostu poświadczenie dla Was, że <clears throat> Trzymanie się jednego modelu, doprecyzowanie go w sposób taki jasny i sensowny, to jest to, to jest ta droga, którą warto objąć. Czy pójdziecie sobie na materiały z przed roku, czy z ponad roku, no to zobaczycie euro, dolara, czasami G B P, U S D i Asian Session Range i zebranie jednej ze stron. No, jestem trochę monotematyczny, ale no cóż, taki jest mój trading i wolę, żeby taki pozostał. Dobra, zresztą możemy wyłączyć sobie teraz właściwie, bo już nie chcę tu wam zaśmiecać wykresu. Więc tak to, moi drodzy, wygląda z perspektywy kwartalnej. Ja, tak jak mówię, mój bias pozostaje spadkowy. Na interwale jednodniowym to, co tutaj widzę, no to przede wszystkim wczorajszą reakcję, która, która już jest tak naprawdę dosyć, dosyć mocna, mimo że nie dotarliśmy jeszcze do tego breakera. No, analogiczny, moi drodzy, scenariusz widzicie tutaj do tego, co mamy na miesięcznym interwale, więc to wszystko się zaczyna zazębiać. Natomiast spójrzmy na setup, bo to Was pewnie najbardziej interesuje. Oczywiście zacznijmy standardowo od rzeczy podstawowej, parametrów, które definiują w ogóle naszą spekulację. Po pierwsze, po pierwsze Asian Session Range wynoszący czternaście przecinek trzy pipsa, więc idealnie mieści się to w tym zakresie, o którym mówiłem w mentorship. C B D R również mieści się w zakresie, więc bardzo ładnie. No i jeśli chodzi o tą odnogę manipulacyjną pierwszą, którą tutaj, którą, na której się dzisiaj tak naprawdę wzorowałem, no to mówimy o standardowej dewiacji do pięćdziesięciu procent, ledwo co dotarliśmy i od razu mieliśmy bardzo sensowną reakcję z tego miejsca, więc bardzo, bardzo ładnie. Po drugie i najważniejsze, moi drodzy, trzeba pamiętać o tym, że znajdujemy się cały czas w tym order bloku tutaj, seria konsekwentnych świec tworząca największy zakres. Moi drodzy, wszystko wspominałem w mentorshipie, zwróćcie uwagę, jak to pięćdziesiąt procent nawet teraz, jak reaguje, więc warto, warto o tym pamiętać, bo wiele osób gdzieś tam nie ogląda mojego mentorshipa, mówię, dostępny za darmo, więc żebyście później nie zadawali głupich pytań, na które odpowiedź jest w mentorshipie. Oczywiście nie głupie pytania, nie chcę, żeby to tak zabrzmiało, ale pytań, na które odpowiedź jest bardzo złożona, dokładna i precyzyjna w ramach mojego mentorship. Moi drodzy, robię cały czas to samo. Nie widzicie tutaj u mnie skakania ze strategii na strategię. Macie tak naprawdę, patrząc na mój kanał, macie zbiór danych, na którym możecie bazować i uwierzcie mi, że z perspektywy tradera, który już trochę zjadł na tym wszystkim zębów, jest to bardziej wartościowe niż cokolwiek innego w te, z takiej perspektywy, wiecie, tego, że no niestety, ale właśnie skakanie po strategiach zazwyczaj powoduje to, że później my bardzo mocno trzęsiemy się w momencie, kiedy wydarzają się rzeczy nie do końca nam przychylne na rynku. Niemniej jednak przyczynowość jest bardzo, bardzo duża w dniu dzisiejszym. Dodatkowo na H cztery mieliśmy tu Fade to Displace, tak jak widzicie, Ta świeca o dwudziestej pierwszej, no, zamknęła się w sposób dosyć jasny, nie ma się co oszukiwać. Dodatkowo, moi drodzy, jeśli przejdziemy sobie również na, już na niższe interwały, oczywiście na H jeden również fail to displace, bardzo ładne sweepy i tak dalej, to nawet nie trzeba o tym mówić. Natomiast to, o czym warto powiedzieć, moi drodzy, to coś, o czym powtarzam bardzo, ale to bardzo, bardzo często, to znaczy porządny market structure shift z breakerem, który tu dzisiaj miał miejsce i który zapoczątkował, moi drodzy, moje wejście. Standard w ramach mojego modelu. No nie ma co ukrywać, po prostu jeśli będziecie to <laughs> obserwować, no to tak jak mówię, będzie to dla was chleb powszedni. Zwróćcie uwagę, zanim tak naprawdę się to wszystko wydarzyło, wiem, że lubicie, kiedy zadaję wam pytania, więc tak też zrobię w dniu dzisiejszym. Czy, moi drodzy, to jest Market Structure Shift, który wydarza się tutaj w tym miejscu? Takie pytanie. Ten Market Structure Shift, o którym bardzo często wspominam w ramach mojego modelu wejścia. Mam nadzieję, że większość z Was, która oglądała mentorshipa, doskonale wskaże, że nie, nie jest to Market Structure Shift, ponieważ jest to płynność wewnętrzna, nie jest to external i dopiero następna świeca tak naprawdę pokazuje nam sensowny Market Structure Shift. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne i czytelne. Dlaczego, moi drodzy? No przede wszystkim dlatego, że kiedy tworzyliśmy tą odnogę ceny, to zwróćcie uwagę, że po zaatakowaniu tego order blocka, te koncepty są fraktalne, moi drodzy, fraktalne do bólu, pięćdziesiąt procent i tak dalej. Zobaczycie sami, że to może wyglądać, jakbym zaznaczał tu wiele różnych rzeczy, ale ja cały czas korzystam z tych samych narzędzi. Order bloki, market structure shift, premium and discount. Nie potrzebujecie niczego innego, żeby zrozumieć, jak wygląda dystrybucja ceny w danym momencie i jak wskazać bardziej prawdopodobne wydarzenie i jak zbudować sensowny model. Powtarzam to jak zacięta płyta, ale jak będziecie mnie oglądać, zobaczycie te same narzędzia non-stop używane na wszystkich interwałach. Czy to nie daje wygody, czy to nie daje takiego poczucia, że korzystamy z języka spekulacyjnego, który ma sens, który kupy dupy się trzyma, a nie powoduje, że my bazujemy na jakichś bzdetach, moi drodzy? No, przynajmniej według mnie ma jak najbardziej. I teraz, bardzo ważne, zwróćcie uwagę, pięciu, tu mamy pięciominutowy Market Structure Shift, ale co bardzo ważne, jeśli ktoś oglądał moje poprzednie materiały, jeśli antycypujemy, moi drodzy, powtórzę to, żeby było w materiale, nie ma możliwości, i to bardzo ważne, proszę Was, zapamiętajcie sobie, jeśli handlujecie na bazie czystego price action, nie ma możliwości, przynajmniej hipotetycznie, bo oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, żebyśmy uczestniczyli w ruchu, który ma być ekspansją w pewien sposób na interwale dziennym, czyli na świecy dziennym, To nie ma możliwości, żebyśmy uczestniczyli w tym ruchu, a ten ruch nie przekłada się z piątki na piętnastkę, z piętnastki na trzydziestkę, na H jeden, na H cztery i tak dalej, i tak dalej. Nie ma takiej możliwości. Jeśli struktura ceny jest fraktalna, a oczywiście, że jest, no ma, widzimy to gołym okiem, to, moi drodzy, nie ma możliwości na to, że jeśli szukamy sensownego market structure shifta i mamy już potwierdzenie, to piętnastka musi za tym pójść. I zresztą sami możecie zwrócić uwagę, że piętnastka dokładnie za tym idzie, moi drodzy, i piętnastka robi to w sposób bardzo, bardzo dokładny zresztą w tym miejscu. Więc mamy pięciominutowy market structure shift. Później mamy piętnastominutowy market structure shift. Później, moi drodzy, patrząc na trzydziestominutowy interwał, na interwale piętnastominutowym mamy również, w tym samym miejscu mamy również trzydziestominutowy market structure shift. Moi drodzy, zaraz po tym market structure shift na trzydziestominutówce pojawia się na interwale jednogodzinnym market structure shift, który zaczyna tą cenę rzeczywiście ciągnąć. Moi drodzy, ja tego nie wymyślam. Popatrzycie u mnie sobie na poprzednie materiały, zobaczycie konsekwencje w, te, w, konkretny, w konkretnych konceptach i zobaczycie, dlaczego konkretne ruchy, zaczynając się od bardzo niewielkiego ruchu na, nie, na mniejszym interwale, idą później jak kula śnieżna, przekładają się na wyższe interwały. Tego się nie da ominąć. W sensie, niezależnie od jakich konceptów będziecie korzystać, to jeśli ten ruch ma przełożyć się na wyższe interwały, to właśnie tak to będzie wyglądać. I możecie zobaczyć zresztą, dlaczego mój take profit to jest jeden do dwóch. Moi drodzy, dlatego, że leży tu nam dokładnie odwrotność tego, czego szukałem wcześniej, czyli order block. I zwróćcie uwagę, moi drodzy, jeśli ktoś oglądał poprzedni materiał, jak wygląda reakcja. No znowu, jeśli oglądaliście w tym momencie mojego mentorshipa poprzedniego na temat order blocków, to możecie zobaczyć, gdzie cena tak naprawdę najlepiej na piętnastce będzie to wyglądać, jak ta cena tutaj tak naprawdę no, akumuluje się w okolicach tych pięćdziesięciu procent, aż do teraz, po raz kolejny atakując tą samą przyczynę, w której byliśmy w ramach mojego wejścia i przyczynowości w, w, na, na, w dalszy kierunek. Więc jeden do dwóch było do osiągnięcia nawet z hakiem, więc bardzo fajnie, bo lepiej jak to jest z hakiem, moi drodzy, i tyle. Więc jeszcze dodatkowo jest to zero trzy A D R, o którym też będę mówił. Więc to jak szwajcarski zegarek, po prostu te interwały się zazębiają. I jeżeli przyłożycie się do tego i będziecie patrzeć na to z tej perspektywy, to będzie wam dużo, dużo, dużo łatwiej. Dobrze, moi drodzy, więc oczywiście jeszcze mieliśmy no sweep Asian Session Range, mam nadzieję, że to jest jasne. I to tyle. Bardzo ładny setup, dwa procent w dniu dzisiejszym, także naprawdę ekstra. Lubię, kiedy, kiedy to wszystko wygląda w taki sposób, kiedy mamy taki high resistance liquidity run, tak jak tutaj, kiedy C B D R i Asian Session Range to jest naprawdę po prostu taka W pewien sposób akumulacja, można by to nazwać. Jednocześnie widać, że zostawiliśmy za sobą bardzo dużą ilość tutaj equal lowsów, relatywnych właśnie dołków i tak dalej. Tego jest tutaj tyle, że tych targetów mogliśmy mieć co niemiara. Więc jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo istotne pod tym względem. Dobrze, moi drodzy, więc to wszystko. Tu naprawdę jakby za-, zamykając dzisiejszy setup w całość, to wszystko. Natomiast, żeby was nie puszczać z oczywiście w takim krótkim, mimo wszystko aż za krótkim materiale, to fajnie będzie podsumować jeszcze w ogóle to, co się dzieje w tym tygodniu, bo to jest dosyć istotne. Przede wszystkim, moi drodzy, w tym tygodniu mieliśmy przesunięcie czasu polskiego, więc również tutaj warto stwierdzić, że z powrotem otwarcie się sesji w tym momencie, o, inaczej, trzecia zero zero czasu nowojorskiego to z powrotem jest dziewiąta zero zero naszego czasu, więc z powrotem możemy się nieco bardziej wyspać przynajmniej i, i ten czas gdzieś teraz pozwala nam nieco lepiej się ułożyć, ale mimo wszystko, moi drodzy, to co zawsze polecam, jeśli ktoś korzysta z tych konceptów, patrzymy na New York Time. Ja na telefonie mam po prostu zawsze zegar New York Time jako dodatkowy na ekranie zablokowanym i dzięki temu nie martwię się, nie przejmuję się tymi przesunięciami czasu, po prostu mam zawsze sparametryzowane wszystko pod New York Time, czy to jest U T C minus cztery, czy U T C minus pięć, godziny zostają takie same. Widzicie, nie trzeba kombinować, nie trzeba się przejmować. E, więc tak to, moi drodzy, wygląda. E, mieliśmy w poniedziałek German Prelim C P I, czyli mieliśmy C P I, tak jak widzicie, na zero przecinek trzy procent, e, więc spoko. Generalnie no to to jest taka informacja z tego, co widzicie. No chcielibyśmy mieć wyższe niżeli spodziewany forecast, no i przede wszystkim wyższe niżeli poprzedni wynik. Um, więc też dla mnie specyficznym jest to, że Forexfactory nie pokazuje tego na czerwono w kontekście poprzedniego wyniku, tylko jeśli forecast, czyli przewidywane wyniki analityków, um, są, że tak powiem, gdzieś um, nietrafione, to znaczy na przykład byłoby tu zero przecinek dwa, to wtedy by to dopiero pokazali na czerwono, a nie w stosunku do poprzednich wyników. Jeśli ktoś bardziej handluje w sposób fundamentalny, to może dać mi znać, z czego to wynika, bo dla mnie jest to dziwne. Um, I S M Manufacturing P M I, JOLTS, e, także spoko, jeśli chodzi o dzisiaj, to dopiero o szesnastej. No i bezrobocie, moi drodzy, Non-Farm Employment Change, e, Boże, nie bezrobocie, bezrobocie dopiero w czwartek. <laughs> Zatrudnienie nieuwzględniające branży żywnościowej oczywiście e, mamy w środę, ale to A D P, czyli na razie to jest estimated change, czyli wiecie, taka spodziewana, więc środa jeszcze jest ok. Dla mnie piątek na pewno odpada. Mm, zresztą ta środa, te A D P Non-Farm Employment Change, e, tak jak mówię, dla mnie to jest taki dzień, gdzie i tak już zaczynam uważać i setup musi być naprawdę po prostu super. A że No wiecie, nie chciałbym oddawać mimo wszystko w tym tygodniu, już szczególnie, że poprzedni ty-, tydzień miałem na minus pięć procent, minus pięć procent, minus pół procenta, dobrze, że nie na minus pięć procent. E, też bym pewnie jakoś z tym dał radę, o ile by to była seria konsekwentna, a nie pojedynczy setup, no bo wtedy byłoby to raczej wbrew, przeci-, wbrew mojemu zarządzaniu ryzyku. E, to wiecie, staram się podchodzić do tego troszeczkę zachowawczo, e, tak samo jak zresztą dzisiaj. A mimo że antycypowałem, tak jak mówię, previous day low i te equal lowsy, które sobie tu leżą, no to, no to jak zobaczyłem już tą reakcję z H jeden, o nie, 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 z tego order blocka to już mi wystarczy. Więc piątek na pewno dla mnie odpada i tak naprawdę środa zdecydowanie uważam, więc jutro będę uważał. Nie wiem, czy będę brał jakikolwiek setup, biorąc pod uwagę to, że, że te newsy potrafią namieszać i przede wszystkim to, że już zaczynam zauważać, że trochę odbijamy się jak piłeczka ping-pongowa od pewnych dwóch stref. Na order blockach możecie zobaczyć to na H cztery, nie? Że tutaj mamy, odbijamy się tak naprawdę od tego order blocka na H cztery, no bo bardzo ładna reakcja tutaj w kierunku wzrostowym oczywiście, no tutaj przeciwko troszeczkę strukturze grałem na H cztery, ale tak jak mówię, krótkoterminowo po tym, co mieliśmy tutaj, no bo H jeden jednak mi pokazuje, pokazuje, pokazywało bardzo, bardzo sensowną przyczynę, a tak jak mówiłem, te rzeczy są fraktalne. No i możecie zwrócić uwagę, że tak naprawdę tu się odbijamy od tego H cztery, tutaj mamy bardzo dużego order blocka na H jeden, który, który leży i również tą cenę przytrzymuje, więc trochę się tak akumulujemy w tym momencie z perspektywy godzinnych interwałów. No normalka zresztą, otwarcie nowego kwartału, duże newsy w tym tygodniu, nie ma się co dziwić, moi drodzy, biorąc to pod uwagę. No ale to tyle. Wczoraj też zresztą widziałem, że niektórzy, mimo że dziadek Prey wspominał, że Asian Session Range powyżej trzydziestu pipsów, moi drodzy, ja wtedy po prostu nie handluję, bo statystycznie to nie ma sensu dla mnie i to się nie spina po prostu. Tak jak mówię, jak ja backtestowałem swoją strategię no dosyć mocno i, i patrzę na nią przez dosyć długi czas, no to po prostu więcej nam to zabierze niż nam to da, więc taka tylko po prostu lekka i lekki wing-wing i porada ode mnie, no nie? Że Asian Session Range, tak jak wspominałem w mentorshipie, jeśli jest powyżej trzydziestki, to nie za bardzo. Bo to może mieć naprawdę, może być różne, różne w skutkach, mimo że, no zresztą wczoraj widać, jaki był, dosyć mocno mieliśmy taki właśnie high resistance liquidity run. Dopiero dzisiaj można było zacząć rzeczywistą, zobaczyć taką porządną instytucjonalną dystrybucję, przynajmniej według mnie. Dobra, moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni i widzimy się w następnych materiałach. Aż mi ścięło kamerkę na koniec. <laughs> No trudno, moi drodzy. Trzymajcie się. Na razie. Bądźcie bezpieczni.